Siema widzowie, ja jestem Krisu, a to Minecraft Hardcore 2. Kilka osób się pytało, co z tą serią i postanowiłem, że trzeba wrócić kurde do korzeni, bo wiecie, no trzeba, taki chillowy filmik, także no, lecimy, kurde bele, od razu ścinamy drzewo, no i co, no, zginiemy, to kończymy serię i tyle, także no. W sumie to nie wiem, co z tą serią, tak przed sekundą wpadłem na pomysł, żeby może to nagrać, także no, <laughs> może też na streamach będziemy grać tutaj na tym świecie, to nie jest głupi pomysł, to by było git. Chyba. Także jak chcecie w sumie streamy z Minecrafta, to wiecie, piszcie. Dobra gościu, musimy zrobić speedruna, wiecie o co chodzi. Normalnie pobijemy rekord świata, robimy Minecraft Hardcore <laughs> Speedrun. Ostatni odcinek, jak nagrywałem z tej serii, z Minecraft Hardcore, to miałem jeszcze tego komputer, miałem ten komputer jeszcze z drewna i gościu, teraz jest taka różnica, jeszcze mam nowy monitor, 165 Hz, wiesz o co chodzi, byku. Teraz gościu, wszystko jest tak płynne, że ja pierdzielę. W ogóle pierwszy raz OBS-em nagrywam, także jak będą jakieś problemy z nagraniem, to no to trudno, to nie moja wina, tak? Dobra, robimy teraz cyk. W ogóle gram na wersji 1.16.5, także no nigdy nie grałem na aż takiej wysokiej, na aż takiej nowej wersji, także może być ciekawie, pewnie dużo <laughs> rzeczy pododawali, także dobra, gościu od razu co robi? O, to też nam się przyda, wełna nam się przyda jak najbardziej. O, widzicie, teraz jeszcze mięso z nich wypada, no i kozak. Dobra, to walimy jeszcze ciebie na łeb, chodź, chodź tu, chodź tu gnoju. Dobra, dobra, gościu, speedrun, speedrun, robimy speedruna. Swoją drogą tak normalnie nigdy nie grałem na hardkorze, bo zawsze wiecie, jakoś tak szkoda by mi było mojego świata, w którym spędziłem dużo czasu i ten. Ale no, tym razem tak nie będzie. Tym razem jak umrę, to już <laughs> umrę na dobre, nie? Co to jest za ryba? Mogę ją zabić? Siema, rybo. O, lol, normalnie. Na hita schodzą, zarąbiście. Bez kitu, trzeba sobie zrobić ten. A, to nie tak się robiło. <laughs> O, patrzcie, ty, pszczoła! Gościu, siema, byniu. Co tam, jak tam życie? Pszczół w Minecrafcie to jeszcze nie widziałem. A ciekawe, czy ona mnie ugryzie, tak o? Urządli? Chyba nie, chyba jest przyjazna. Czekajcie, bo tam było coś nawet ciekawe. O, ty, ul jest jakiś tutaj. Ciekawe, co się stanie, jak rozwalę to. O! A! Kurde! Idź stąd! Nie! No nie! Ej, nie! Dobra, dobra, chyba nie umrę, chyba nie umrę. Chyba. Dobra, może faktycznie to był głupi pomysł, żeby im rozwalać ten ul. O, o! Już moby się respią. Dobra, uciekamy. O, dobra, mamy żelazo. Żelazo jest koks. Kurde, wiecie, jak ja dawno Minecrafta nie nagrywałem? Ostatni odcinek pewnie był z rok temu. Fajnie, fajnie sobie tak czasem wrócić do korzeni. Do prawdziwych korzeni <laughs> mojego działania na YouTubie. Bez kitu. Ty, a to co to jest? Tam się coś świeci. Ty, ja tam płynę. <laughs> Dobra. O kurde. O nie! To są te, co pod wodą pływają. Walimy go. Normalnie. Na dystans go walimy.
Dobra. O gościu! Portal do Netheru, jak my zaraz tutaj speedruna. <gasps> Dobra, dobra, to się nam przyda. Obsydian. Dobra, złoto też nam się przyda. O kurde, to dobra, nie zdążymy tego wykopać. O, tutaj jest ten. Tutaj jest gościu tlen. Czekajcie, przetopię sobie tutaj żelazo, gościu. 200 IQ to będzie. Przetopię żelazo i wtedy wykopię złoto. Bo złoto nam się na pewno przyda, nie? Cyk. Dobra, czy ja to teraz będę mógł szybciej wykopać? O, no i koks. Dobra. Dobra, to też jeszcze wykopiemy. Ej! O, może by tak zrobić? Gościu, taką wiecie, podziemną, podwodną kryjówkę. W sumie zawsze tak robiłem, jak grałem w tego Minecrafta. Ty, tutaj jakiś statek jest. Dobra, czekajcie, płyniemy tam. Tutaj też mogą być jakieś fanty. Gościu, jak ja tu zaraz takie rzeczy poznajduję. Dobra, gdzie to jest jakaś kajuta kapitana? Lecimy. Dobra, czekajcie, ty, ja się utopię. Nie, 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 nie. O, dobra. Czy tutaj jest coś ciekawego? Jest jakiś piasek. Czy pod tym piaskiem coś będzie? Dobra, płyniemy. Teraz musimy coś wykopać. Tutaj na stówę coś będzie. No nie ma opcji, że nie. Musi tutaj być jakaś skrzynka. Kurde, no i znowu mi... Ajajaj. Tak ten tlen szybko schodzi. Ja pierdzielę. <gasps> O, jest! Znalazłem skrzynkę, czekajcie. Dobra, dobra, żebym się tylko nie utopił od razu. Dobra. Zarąbiście. Coś tu musi być ciekawego. O kurde! Ja pierdzielę! Dobra, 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 dobra. Szybko, szybko na powierzchnię. 12 emeraldów. LOL, to chyba dużo. W sumie nie wiem, co się robiło za te emeraldy, ale <laughs> wiem, że git jest. Widzicie, jaki ja jestem eksplorator tych światów. <gasps> No nie, tutaj jeszcze coś jest. Serio? Gościu, my tu eksplorujemy podwodny świat. Podwodna żegluga. U, co jest? Co to było? Ty, co to jest? Co jest? Co one robią? Ty dobra, ja to uciekam. <laughs> Gościu, nie wiem, co to było, ale się przestraszyłem, autentycznie się przestraszyłem. Nie, dobra, ja na razie nie będę aż tak koksił. Nie chcę zginąć na pierwszym odcinku. Dobra, gościu, idziemy eksplorować dalej. O, ty, no i proszę, i kolejna eksploracja się nam tutaj szykuje. Co to jest? <gasps> O, skrzynka. Ja pierdzielę! Co jest? Koks. Bierzemy wszystko. Cyk. Tam dalej coś jeszcze jest? Ty, dobra, nie, bo ja się zaraz utopię. Ajajaj. Gościu, ja pierdzielę, ale ile tutaj rzeczy dodali w ogóle w tym Minecrafcie, że wiecie, takie też podwodne rzeczy, których normalnie kiedyś nie było, nie? Gościu, ja jestem już taki stary, że ja pamiętam, ja tylko w jakąś alfy grałem. No i git, kurde, gościu, jak my już mamy pełen zestaw, jedyne, czego nam brakuje, to diaksów. Ale dobra, to diaksy się kiedyś pokopię, może na jakimś streamku czy coś. Nie będę na odcinku tutaj kopał jak jakiś CJ. O, ty! Jak to ładnie wygląda, jak to się nazywa? Koralowce chyba. LOL. Czekajcie, ja to muszę sobie jeden zebrać z ciekawości. LOL, ale to tak ładnie wygląda, wam powiem. Ty, chyba się coś nie zebrało. Jeszcze raz spróbuję. Może taki pomarańczowy, znaczy czerwony. Dead Horn Cork Block. LOL. Co to? I co, jak postawię to tutaj, to co? To jest jakiś szary. A jak postawię go tutaj? No, to też jest szary. A jak postawię go tutaj? No, dziwne, dziwne. <laughs> Nie, nie rozumiem, ale dobra. Ty, już jest zachód słońca, ja pierdzielę, ten czas leci. Ty, a to co to jest? Sweet berries, proszę bardzo. Olewam party i... O!
A! To to jest! Ja pierdzielę! Ale się przestraszyłem. O kurde, żółwie! Siema, żółwie. W ogóle kiedyś miałem żółwie dawno temu. Miałem dwa żółwie. Dokładnie, o, to był tak, Filemon i był drugi, tylko nie pamiętam, jak się nazywał ten drugi. Siema! Ale słodziaki z was. Kwadratowe. Ej, mogę wam coś dać do jedzenia? Nie mogę, szkoda. No dobra, to trzymajcie się, mordeczki, z farcikiem. Trzymajcie się tam na wolności. Piesek! Ej, ja chcę pieska! Ja chcę pieska! Cześć, piesku! Kurde, dobra, mamy misję, ale to jest właśnie fajne w Minecrafcie, trzeba sobie robić misję. Naszym celem jest oswojenie tego pieska, co tam jest. Tylko teraz pytanie, jak to zrobić? Trzeba poczekać na noc i poczekać na skurczybyka szkieletora. O kurde, ty ile tu chłopów idzie. Pal gumę, pal gumę. Ale ten miecz szybko schodzi! No nie, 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 jedno serduszko! Kurde, ale ten miecz szybko schodzi. <laughs> Nie, ja nie chcę umierać. Widzowie, nie, nie w takim momencie. <laughs> Kurwa, kopię się. <laughs> To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. <laughs> No co, następny sezon kiedyś tam będzie. <laughs> Siemano.